Seweryn Lipoński, witam Państwa ponownie. Można już rozliczać zeszłoroczne podatki również przez internet za pomocą usługi Twój e-PIT. Przynajmniej teoretycznie, bo w praktyce część podatników miała z tym dzisiaj problem. Z czego te kłopoty wynikły i jak można szybko i sprawnie rozliczyć się z fiskusem? O tym porozmawiam z naszym dzisiejszym gościem, Małgorzata Spychała-Szuszczyńska, rzeczniczka Izby Administracji Skarbowej w Poznaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich.
Pani rzecznik, no miała być miła, sympatyczna rozmowa poradnikowa, co po kolei zrobić, żeby się rozliczyć, ale wyszło tak, że część podatników dzisiaj nie mogła się rozliczyć, bo zdarzyły się znowu jakieś kłopoty. Znowu coś nie zadziałało. Czy już wiecie, co się dokładnie stało?
Panie redaktorze, powiem w ten sposób. Sama też zresztą jako podatnik, a tym bardziej jako rzecznik, o rano dzisiaj zalogowałam się na usługę Twój e-PIT, mniej więcej gdzieś koło godziny jedenastej. I no, w ciągu właściwie trzech minut, oczywiście wynika to z tego, że mam jedno źródło dochodów i niezbyt skomplikowaną sytuację prawno-podatkową. Natomiast proszę mi wierzyć, w ciągu trzech minut zaakceptowałam swoje zeznanie, zostało ono wysłane. Nie miałam absolutnie żadnych problemów, żeby zalogować się do usługi.
No, nie wszyscy mieli to szczęście.
Rzeczywiście
Tutaj w tej chwili pokazujemy z kolei coś, co ja nagrałem, próbując się rozliczyć. No i przyznam, że w moim przypadku było tak. Najpierw udało się zalogować, to, to prawda, ale później system długo wyświetlał ładowanie, później pobieranie dokumentów. Tak było przez kilka minut, a później dowiedziałem się, że nie udało się pobrać moich dokumentów i że mam spróbować później. No niestety to nie zachęca do szybkiego rozliczenia podatków właśnie tą metodą.
myślę, że wręcz przeciwnie. Oczywiście mówimy dzisiaj o pierwszym dniu kampanii zeznań rocznych. To jest też taki moment, gdzie sporo nas chce zobaczyć to swoje wstępnie przygotowane przez administrację, przez Krajową Administrację Skarbową zeznanie podatkowe. Jeżeli pojawiały się takie momenty, gdzie był problem z pobraniem dokumentów czy zalogowaniem się, to on tak naprawdę wynikał z ogromnego zainteresowania i z ruchu. Ministerstwo oczywiście przygotowało się i to zaplecze takie techniczne było oczywiście w sposób właściwy przygotowane i rozszerzone w stosunku do lat wcześniejszych. Natomiast kampania zeznań rozpoczęła się w dniu dzisiejszym. Mamy czas oczywiście do końca kwietnia, żeby rozliczyć swoje dochody z roku ubiegłego. Dla większości z nas, a w szczególności dla tych osób, które nie, uzysk- nie korzystają z żadnych ulg i odliczeń, tak naprawdę jest to kolejny rok, kiedy możemy zapomnieć o swoim rozliczeniu.
Bo tutaj przypomnę widzom, że zeznanie trzydzieści siedem z ostatnim dniem kwietnia, jeżeli oczywiście nie zostanie odrzucone w międzyczasie przez podatnika lub po prostu zaakceptowane, będzie automatycznie tej procedurze poddane. Tak więc pora.
Rozumiem, że tutaj cel jest taki sam jak w poprzednich paru latach, od kiedy to wprowadziliście, czyli żeby z jednej strony ułatwić podatnikom to, żeby mogli w, w miarę łatwo rozliczyć swoje podatki, a z drugiej strony, żeby uniknąć takich sytuacji, że ktoś nie rozliczył i nie wiadomo wtedy, co z tym fantem zrobić.
Dokładnie tak. System tak jest skonstruowany, że oczywiście daje każdemu z nas możliwość zapoznania się z przygotowanym zeznaniem podatkowym. Ono oczywiście jest jakby wyposażone w te informacje, którymi my dysponujemy, a więc między innymi informacjami od naszych płatników, którzy byli zobowiązani do końca stycznia takie informacje nam przekazać. I na bazie również informacji z roku ubiegłego takie zeznanie jest przygotowane. A więc jeżeli korzystaliśmy na przykład z organizacji pożytku publicznego i przekazywaliśmy jeden procent, to o ile ta organizacja nadal widnieje jako ta, która jest upoważniona do mechanizmu jeden procent, to ona zostanie automatycznie wprowadzana. Jeżeli jesteśmy rodzicami i korzystamy z ulgi prorodzinnej, oczywiście również ta informacja zostanie automatycznie wygenerowana. Jeżeli podatnik ponosił inne wydatki w ramach innych ulg i rozliczeń, no to w tym wypadku my już takimi informacjami nie dysponujemy, ale oczywiście każdy z nas może zgodnie z dokumentami, które dysponuje, te informacje wprowadzić do tego zeznania i naprawdę kilkoma kliknięciami je rozliczyć.
Tu myślę, że może warto zaznaczyć jedną rzecz, bo w świetle ostatniego zamieszania i dyskusji wokół tak zwanego Polskiego Ładu to pewnie nie dla wszystkich może być jasne, ale rozumiem, że te rozliczenia, których teraz dokonujemy, to są rozliczenia za zeszły rok, czyli jeszcze nie są objęte tymi nowymi przepisami, rozliczamy się po staremu, czyli na przykład możemy odliczyć składki zdrowotne.
Dokładnie tak, panie redaktorze. Warto tutaj bardzo mocno podkreślić, że rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy rozliczany jest przez nas na starych zasadach, a więc według starej skali podatkowej, według tych samych jakby reguł, z których korzystaliśmy w roku ubiegłym. Korzystamy z tych samych odliczeń i ulg jak w latach poprzednich. Pewna nowość dotyczy jednego bardzo konkretnego odliczenia, a mianowicie ulgi rehabilitacyjnej. I tutaj mimo tego, że te przepisy zaczęły obowiązywać od pierwszego stycznia tego roku, to osoby, które korzystają z ulgi rehabilitacyjnej, w związku z tym, że katalog odliczeń możliwych przez podatnika w ramach właśnie ulgi rehabilitacyjnej został rozszerzony, to już w tym roku, rozliczając dochody z roku ubiegłego, możemy z tego skorzystać. To jest taka jedyny wyjątek. Natomiast tak jak pan redaktor wspomniał, Miniony rok rozliczamy na starych zasadach według tego klucza, którym, z którego korzystaliśmy w latach poprzednich.
To teraz jeszcze ważne pytanie, bo wyobrażam sobie, że ktoś wejdzie na tę stronę podatki kropka gov kropka p l, zaloguje się i zatwierdzi to przygotowane przez Państwa wstępnie rozliczenie, po czym dopiero później sobie przypomni, że na przykład odprowadza jakieś pieniądze na indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego i może chciałby coś odliczyć sobie od dochodu, albo jakieś inne ulgi mu przysługują, o których przypomni sobie dopiero po czasie. Czy wtedy można jeszcze skorygować to zeznanie?
Tak, oczywiście podatnik ma prawo dokonania tej korekty w każdym momencie, zarówno
Można to zrobić online, jak rozumiem, również.
tak, możemy to zrobić zarówno przed końcem kampanii zeznań rocznych, możemy to zrobić po zakończeniu oczywiście, czyli po upływie tego ostatniego dnia kwietnia. Różnica jest tylko taka, jeżeli chodzi o złożenie korekty, że o ile składamy tą korektę i powodem tej korekty mogą być różne okoliczności, te, które, o których wspominał pan redaktor, że przypomnieliśmy sobie o jakimś odliczeniu, którego nie uwzględniliśmy, a który ma wpływ na wymiar naszego podatku. Oczywiście możemy to skorygować, ale też w drugą stronę, tak? Mogliśmy zapomnieć o rozliczeniu jakiejś kwoty, która może wpływać na wymiar podatku lub źle go wyliczyliśmy, korzystając na przykład z ulg w sposób nie, nieuprawniony. Też możemy to skorygować, przy czym jeżeli taką korektę będziemy robić po zakończeniu terminu złożenia zeznań podatkowych, musimy pamiętać, że jeżeli ona będzie wpływała na nasz podatek i w efekcie tej korekty okaże się, że na przykład ten podatek, który powinniśmy zwrócić do budżetu państwa, powinien być wyższy, to będziemy musieli go zwrócić wraz z odsetkami. Jeżeli chodzi o automatyczne akceptowanie zeznań, bo tutaj również w wyniku takiego procesu może okazać się, że po stronie podatnika jest jeszcze do uregulowania odpowiednia kwota podatku dochodowego. Oczywiście tutaj Krajowa Administracja Skarbowa poinformuje taką osobę o tym, że w jego przypadku powstała niedopłata i wskaże oczywiście tryb i termin uregulowania tej należności.
P I T w papierowej formie, jak rozumiem, nadal też można składać, jeśli ktoś tak woli, jeśli ktoś nie ma zaufania na przykład do internetu.
Tak, jeżeli ktoś ma duży sentyment do dokumentu papierowego, oczywiście taka możliwość nadal istnieje. Można skorzystać z tej, z tej opcji, natomiast no my zachęcamy, zresztą nawet ostatnie lata pokazują, że coraz chętniej korzystamy właśnie z tych rozwiązań online'owych. Niewątpliwie te doświadczenia ostatniego czasu nauczyły nas dość sprawnie korzystać z rozwiązań, jakie daje e-Urząd. W naszym przypadku, jeżeli chodzi o kwestie podatkowe, Mamy oczywiście usługę Twój e-PIT, która znana jest już od wielu lat podatnikom, ale to jest generalnie e-Urząd Skarbowy, który pozwala nie tylko załatwić te sprawy związane z rozliczeniem naszego podatku dochodowego, ale tak naprawdę ten katalog tych różnych usług, które można elektronicznie załatwić, praktycznie z roku na rok rozwija się bardzo mocno.
Jeszcze wrócę do tych papierowych pitów, bo to myślę ważne dla osób, które tak mimo wszystko chciałyby się rozliczyć. Jak to teraz działa? Czy wystarczy przyjechać do Izby Skarbowej, czy trzeba się jakoś osobno umawiać, żeby taki dokument złożyć?
To może w pierwszej kolejności zeznania składamy do urzędów skarbowych. Mamy tutaj różne możliwości. Możemy takie zeznanie wysłać za pośrednictwem poczty lub możemy przyjść i osobiście złożyć taki dokument. Jeżeli chcemy złożyć faktycznie sam dokument bez konieczności jeszcze tutaj weryfikowania swoich wątpliwości, czyli mam tutaj na myśli rozmowę z naszym ekspertem, po prostu możemy podejść do biura podawczego i taki dokument złożyć. Natomiast jeżeli chcielibyśmy z racji na przykład skomplikowanej swojej sytuacji, myślę na przykład tutaj o osobach, które uzyskują dochody poza granicami Polski, lub um, mamy podatnika, który chce skorzystać z jakiegoś um, nowego rozwiązania, nowej ulgi, z której dotychczas nie, nie korzystał i ma jakieś wątpliwości i chce to zrobić osobiście, ma do dyspozycji usługę umów wizytę w Urzędzie Skarbowym. Możemy sobie w dogodnym terminie, w dogodnym momencie taką zamówić wizytę. I z naszej strony jest to informacja, która pozwala nam się przygotować na, na takiego podatnika i na pewno pozwoli to na załatwienie sprawy podczas tej jednej i tylko i wyłącznie tej jednej wizyty.
Małgorzata Spychała, Spychała-Szuszczyńska, rzeczniczka Izby Administracji Skarbowej w Poznaniu, była dzisiaj naszym gościem, a rozmawialiśmy o podatkach, które od dzisiaj można już rozliczać, czy to w formie papierowej, jeśli ktoś woli, czy w formie elektronicznej. Jak kto woli, tak może to zrobić. Przypomnijmy, do końca kwietnia można to wykonać. Bardzo pani rzecznik dziękuję za rozmowę i za wszystkie te szczegóły.
Dziękuję również.
Państwu dziękuję również za uwagę. Widzimy się później. Do zobaczenia.